Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z Rival Stars Horse Racing. Kochani, mamy nową aktualizację i mamy nową rasę koni, a mianowicie, uwaga, uwaga, ahałtekińskie. No tutaj jestem w szczerym szoku, bo tej rasy kompletnie w tej grze się nie spodziewałam, nie? Że akurat ją dodadzą. No i zobaczmy, mamy jeszcze nowy teren razem z tymi kuniami. Uuu, 20 nowych maści jeszcze przy okazji odmian. Kurde, jakie ładne. Wow. Jakie ładne te maści w ogóle. Sabino. Tutaj Sabino, w ogóle Spring Leopard. Ale fajnie to wygląda. Jakby ktoś od góry farbą polał tego konia, nie? Expressive Leopard. O, ta też mega. Dobra, słuchajcie, kochani, tworzymy sobie tego ahałtekińskiego kunia. Poczekajcie, na razie co jeszcze musimy sprawdzić, czy mam miejsce w stajni, po pierwsze. Nie mam, nie mam. Ej, a z długą grzywą ahałtekińskiego jakby się dało, to by było mega oczywiście. Zaraz sobie zobaczymy. Nie wiem, ta długa grzywa mi się fajnie, super się podoba mi. Oczywiście, no nie jest idealna, ale spoko. Nie wiem, jakoś tak lepiej wygląda mi ta długa od tej krótkiej. A wy co myślicie o tej długiej grzywie? Dajcie znać oczywiście w komentarzu. Chętnie się dowiem w ogóle, jaka jest opinia innych ludzi, no bo wiadomo, każdy ma swoje inne preferencje co do wyglądu. Dobra, musimy sobie tak wziąć jakiegoś kunia, dać albo na padok. Czekajcie. A, nie damy. To musimy sprzedać. I teraz, haha, to jest najgorsza chwila w tym momencie, czyli sprzedawanie koni, tego co nie lubię najbardziej. Jakiego ja mam sprzedać? No ale Dobra, ją sprzedamy. Taka właśnie ciekawa. Długą grzywę to jeszcze sobie nieraz wyhodujemy pewnie. Create. I oczywiście, że klacz. Klacz sobie damy. Jakieś randomowe imię. To by pasowało oczywiście. O, może być słońce. Arab Quarter, Knapsztur, Mustang, Appaloosa i Ahałtekiński. O kurde, ale on śmiesznie wygląda, jaki wychudzony. O, w końcu można przesuwać. A właśnie, dobra, już zapomniałam. <laughs> Można było już wcześniej. Tylko nie wiedziałam, że w kreatorze teraz. Zobaczcie w ogóle, kochani, na ten pyszczek tutaj. Na te żyły, które tutaj idą. Na ścięgna, żyły. Ogólnie te cienie, mięśnie. Coraz lepsze te konie tutaj robią. No wow, jestem pełna podziwu. O.
Oho. No mega. Mega wygląda mimo wszystko. Jeśli mam być szczera, czy podobają mi się ogólnie konie achałtekińskie, to tak niezbyt. To widzicie, no trochę jak szczury <laughs> wyglądają. Jak kościotrupy, szkieletory. Za bardzo wychudzone są dla mnie. Jakoś tak totalnie nienaturalne, nie? Jeszcze w ogóle ścięty brzuch taki, jakby był głodzony, nie wiem, z rok czasu. No ale mimo wszystko, no taką budowę mają te kunie. I tak czy siak sobie te kunie tutaj będziemy hodować. Bo w grze fajnie wyglądają. No dobra, tu 10, a 19. Uhuhu, czekajcie, to 10 i to sobie po prostu dam na 0. Automatycznie mi tu spadnie. Nie musi być wytrenowany, ważne, żeby była do hodowli. No ale widzicie, długiej grzywy nie ma, czyli może by się dało jakoś długą grzywę. A nie, tu jest, patrzcie. Jest w końcu, dodali długą, niedługą. O! A, bo to jest ten nowy gen, że mogą błyszczeć. No to nieźle, patrzcie, tak i tak. Dobra, damy błyszczącego i z długą grzywą. Tylko nie wiem, co się podziało tutaj z tą grzywą. Patrzcie, jak ona odstaje dziwnie. Na tym koniu. No dobra, na razie zostawmy. Co tu się zmieniło w ogóle? Aha, że to trochę, dobra, przesunęli. Poczekajcie, bo muszę się odnaleźć na razie. Pytanie jest, jakiego kunia, jaką maść podstawową bierzemy. No to jest niesamowite, jak to się błyszczy w ogóle. Ale nie wiem, czy ta grzywa to nie... Chociaż tutaj też się odstaje tak dziwnie. Czy to długa, czy nie? Albo się nie zmienia. Ta odmianka jest ładna, a w ogóle tutaj jakieś wzory. Infinity Star. A nie, to po prostu jest tutaj. Sabino. A to są chyba te nowe Sabino. Czy nie wiem, czekajcie, Leopard. Już nie pamiętam, ta jest chyba nowa. O. Ta jest chyba nowa maść. No to sobie weźmiemy. O ile dobrze zapamiętałam, nie, ta już chyba była.
Tej nie wiem. Nie wiem, czy ta była. Już tyle jest tych odmian, że przysięgam wam, ja nawet nie <laughs> pamiętam, które to są nowe, które nie. Wyglądają, jakby wszystkie były nowe, nie? O! Ten na pewno, ta na pewno jest nowa, bo wam czytałam to. A to? Też ciekawie wygląda. Kurde. No ciężki wybór to jest. O, i to też na pewno jest nowa. A reszty totalnie to ja nie pamiętam. Czekajcie, no to dałabym tą jedną z nowych, ale... O, tą bym dała odmiankę. I teraz właśnie, dobre pytanie. O proszę, tutaj jak się błyszczy. Szampański. A podwójny gen szampański. O, oho. Jaki ładny. Ten też jest taki ciekawy. Jeszcze na nogach ma takie, widzicie, paski jak zebra. Nie, ale ten jest ładny. I czekajcie, bo tu jest krem, podwójny krem. Czyli co, to perlino jest w takim razie. To jest perlino. To jest szampański, perlino, szampański. No, szampański powinien mieć oczy tutaj inne. Co ciekawe. No tu jelonek to się zgadza, to perlino. Ale na tym nie widać tak maści. Kurde, ten jest ładny. Tutaj z pojedynczym, z podwójnym. Kurde, resetuje mi się to cały czas. Takie kafe latte. O! A to w ogóle jak fajnie wygląda, bo to jest ten błany gen. O kurde! Ale nie mogę z tego, jak ten kuń się świeci, nie? Jak się świeci, jak się błyszczy. No tutaj szampański na kasztanowatej. Kurde, no ciężki wybór, kochani, teraz. No normalnie, jak oni podawali te wszystkie opcje, to ciężko to wybrać sobie. Kurde, no nie wiem. Może tego szampana po prostu?
Ale czy takiego? A może takiego kasztana? No nie, bo ta grzywa mi się nie podoba. Albo takiego jelonka błyszczącego. Czy jelonka, nie jelonka, tylko błanego. Mamy szampański, tu mamy krem. Gniady i tutaj powinien być kremello, tak. Kremello też ładny. Kurde, no ja nie wiem, no ja mam słabość zawsze do gnianych koni. To tak fajnie wygląda, tak się błyszczy, złoty jest. Dobra, weźmy sobie tego. I ten pyszczek w ogóle też się tak błyszczy. Ciekawe, czy inne rasy też tutaj mają tę opcję tej grzywy dodanej i tego błyszczenia. Zobaczymy potem. Z ciekawości na szybko. Dobra, musi być taka ładna odmianka. Taka mega wyjątkowa, o. Na przykład coś takiego. Albo taka. Żeby ten pyszczek był trochę taki różowy, nie? Może znajdę jakąś ładną odmianę. No i chętnie te wszystkie naraz miała. Albo każdego konia z inną odmianką. No to chyba by teraz od nowa już się robi. Czekajcie. Która to była? Która to mi się spodobała? Chyba ta. Dobra, weźmy tą z takim różowym pyszczkiem. No ładny ten kuń jest. Trochę Araba teraz przypomina w sumie z tą grzywą niż Achałtekińskiego. No chyba, że jak się od boku zobaczy. Ale ładnie, ładnie. Dobra, save. Jest upload. Dobra. I teraz jeszcze raz sobie stworzymy od razu kolejnego. Tylko ogiera. Tylko ogiera, ile tam było? 7 milionów chyba, nie? To idealnie, to też 7 milionów. Będzie git. Dobra, niech będzie neon. Pierwsza lepsza jakiś tam. Statystyki damy na 9. Dobra, żeby było trochę mniej. A w ogóle tutaj fajnie już nam tutaj zaproponowali. Czekajcie, Rich Brown.
I że co? Że krem nałożony. Aha, jelonek. Ładny. A błyszczący jelonek. No. I długa grzywa. To na razie dajmy z tą krótką, żeby sobie odmianę tutaj zobaczyć, żeby to pasowało. Dajmy jakąś inną, nie wiem, pinto. W ogóle ahałtekijskie konie mają takie odmiany, że pinto? Papalosa, nie wiem. Nie widziałam szczerze. Ta jest ładna. I nawet z długą grzywą by fajnie, o. Aha, takie pasemka porobione. Fajnie by to grało. Jakieś takie, Rabicano, no nie. Doubles, Pinto, no najbardziej mi się Pinto podoba mimo wszystko. Ich jest chyba najwięcej, bo 10 aż tutaj. 10 tych tutaj kart. O to mi chodziło. Ale to nie ma chyba jakiejś tej nowej... Nie, coś było z Pinto. Tylko mówię, no ja muszę sobie chyba zapisywać to, żeby to zapamiętać. Mini Sabino. O, może Sabino? Tak delikatnie, wiecie o co chodzi. Tak bez przesady. Dobra, to damy Sabino. Takie o na przykład. Czy takie jeszcze schowane bardziej? Albo takie. To już w ogóle nie widać. Pod spodem po prostu ma plamki. Dobra. Chociaż Lavish Sabino to mam, czekajcie, to nie no. A Lovely Sabino? Czemu Lovely? Dobra, Lovely nie mam. Wispy. Lovely, tam, Lovely. Lovely i teraz tak, tutaj maść. Jakiś kary, ciemniejszy trochę. Albo siwy. No ale na siwym to nie będzie tak widać, nie? Ewentualnie, o, będzie się zmieniać po prostu stopień tej siwizny. No jakoś mnie to nie pasuje, nie pasuje mnie to. No Cremello to też jest taki za jasny troszkę.
Grey. A ten szampański też z taką jasną grzywą. A tutaj mamy kasztanka znowu. Kurde, ale mam wrażenie, że tutaj mało jest już. Czekajcie, Flex Classic. O, klasyczny, dobra, dobra, coś trochę. Golden Bay właśnie. Pojedynczy, podwójny. Pojedynczy, podwójny. Może gniadego po prostu damy. O, ten w ogóle taki żółty. To tam dawajcie żółtego. Żółtka. Normalnie złoty koń, ty, ale jajo. Złoty koń. A ten jak to robi szkopcik, ten lepiej wygląda w sumie. Jak taka bułeczka. Dobra, weź sobie tego kunia. Przejdźmy w końcu do krycia. Już się nie mogę doczekać. Ciekawe, czy będzie miał długą grzywę też. Chociaż oboje rodziców mają długą, to powinien też mieć rebol. Też nie wiadomo, nie? Aha, bo ja dam teraz kup Neona. Tam tą klaczkę jeszcze trzeba kupić. Dobra. Gdzie to jest host? Tutaj. Dobra. Czyli mamy co? Błanego i gniadego. No ciekawe, co z tego wyjdzie połączenia. Ale mega one się świecą, no nie wiem, no po prostu super zrobili te ahały chińskie. Ja czekam w ogóle na Andaluzy. O ile kiedykolwiek do tej gry wejdą. O, zdjątko sobie trzaśniemy. Przy okazji. Nie wiem, czy będzie tutaj ten kuń. Czekajcie, no jest chyba. To ona, tak? Ale jakąś scenę taką bardziej. Kurde, te zdjęcia też to widać, o. Teraz będzie git. A nie, bo te napisy teraz zasłaniają i wszystko. Nie da się ich... O, da się, da się. Da się tutaj zmniejszyć. O kurde, co tak grzywa w ogóle? Nie, to tragicznie wygląda. O kurde, wiesz co? Nie, no tak, dobra, zrobię fotę, ale to tak średnio.
Dziwnie, dziwnie, tak w trójkę chyba pojedynczą musiała fotki strzelać. Dobra. Gdzie oni są? Tutaj. Ile ja mam? Ale żem teraz zrobiła. 23 złote, kurde. 3 złote, 23 goldy. Ej, w ogóle tutaj co jest? Ta grzywa nie jest czarna, tylko taka brązowa. No tutaj to rozumiem. A widzicie, całkiem inaczej to teraz wygląda. A zadębujesz? Zobaczymy, czy zadębuje. Nie. Nie chcę dębować. <laughs> No weź, no zadębuj, no. Nie. Dobra, kochani, teraz żebym zrobiła świetnie. Muszę sobie pieniążki wziąć. A to i tak za mało na wyścig. Ajajaj. Mam najpierw więcej pieniędzy wziąć. No to musimy jakiegoś konia znowu sprzedać. Witam serdecznie. Dobra, ciebie możemy. <laughs> Tego możemy. Jeszcze jakiegoś by się przydało. Tego może jeszcze. Dobra, i teraz będziemy mogli chyba wziąć udział w wyścigu, mam nadzieję. Uwaga. Chyba nie, przejść 300 tysięcy. Oho, ho. No tyle to nie mam, chyba że ja no to nie, no tak to mi się nie chce. To weźmy jakieś takie. Ile? 156, dobra, dobra i tyle. Czy miała trochę więcej. To chyba to muszę być 600 tysięcy, żeby wejść. Ten, o właśnie, tutaj ten najdroższy. Zaraz sprawdzimy. Nie. Dobra. Zobacz, czy to mi się opłacało w ogóle. No, nie opłacało mi się, bo teraz ja będę miała nie pierwszy, tylko trzeci pewnie. O, pierwszy jednak. A, widzicie. No i od razu 1 800 000. No pięknie, dobra, teraz można. Teraz właśnie to.
No i gicik, proszę Państwa, gicik. Mamy. Idziemy ich ze sobą tutaj kryć razem. Łączyć. Poproszę mojego kunia. Aha, czekajcie. O, a tu jak wygląda w ogóle? Też się ten panel nie poprawił, myślę. Zobaczcie, jest taki jakiś bardziej przejrzysty. No nie wiem. O, tutaj te karty są jakby trochę większe przy wybieraniu koni. Dobra, to jest tak. Ją bierzemy oczywiście, że tak. I musimy wrócić naszego ogiera. Gdzie on jest? Tutaj. Dobra. Ale był ja, jakbym sell klikła, nie? Nie wybaczyłabym sobie tego. Chociaż mam chyba go zapisanego, abym jeszcze raz musiała kupować. Aj, aj. Dobra, mamy naszego biszkopcika. No i znowu mi usunęli klaczkę. I naszą klaczkę mamy, dobrze. Zobaczcie, jak oni słodko razem wyglądają, no. No dobra, teraz obstawiajcie, moi drodzy, w myślach albo w komentarzu napiszcie, jaka maść wyjdzie. Po lewej mamy gniadego i chyba jeden gen rozjaśniający jakiś tam. O ile to tak, chyba zaznaczyłam to. A po prawej mamy bułanego, tak? Z podwójnym chyba. Z podwójnym genem. No dobra, sprawdzamy. Ja też sama nie wiem w sumie. Ja obstawiam jakiegoś jelonka, o. Jakiś jelonek albo właśnie bułany, nie? No i widzicie, no coś tutaj wyszło. Coś tutaj wyszło nam. Jakiś kuń. Chwili. Czyli mamy klaczkę, tak? Tak. No skipnijmy sobie od razu. Co to za maść nam wyszła w ogóle? Ale czy to jest bułany, kasztanowaty? I ogon jaki biały fajny ma. No ciekawe połączenie, zobaczcie, no. Ogólnie to by się zgadzało. Że mogłoby tak być. Amber Chestnut, krem ma pojedynczy, Ombre Pinto. Flibi ten szampański na klasycznym gniadym. Czyli to jest kasztan z pojedynczym kremem.
Okej. Tak się prezentuje. Ombre Pinto, no ale kurde, Ombre Pinto to ja już mam. Oho. Tyle tych Ombre Pinto. No ale dobra, pokryjmy sobie teraz ją, korzystając z okazji, nie? Że ona już jest nasza. Z mojej hodowli i z jakimś innym. Ahał-tekińskim. Jak ona się nazywała teraz? Aha. Tu jest, dobra. Egg. Egg, jajko. To jest ładny, no ale trzeci level to nie. Trzeciego to nie chcemy. O, dziewiąty. Dziewiąty, ale taki jakiś zwykły, bez tego błyszczącego. Nie ma, nie ma, nie ma. Sir Francis, nie. No, tak średnio, nie. Kurde. Jest tak słabo. No, drugi. No to <laughs> jeszcze gorzej. Ósmy. O! Tu mamy szampańskiego. Tu mamy szampańskiego, czekajcie, i albo ten. Aha, to dwa takie same? What? Co jest dwa takie same praktycznie? No zobaczmy, no szampański. Golden Bay. Dobra, i będzie ten szampański. Brit. Czyli szampan z kasztanem. I krem. A ciekawe jaki tam miał krem. Uhuhu, jaki ładny. Jaki ładniutki. No i prawdopodobnie szampański też. Znaczy tak mi się wydaje. Odmiankę też ma taką słodką, pyszczek różowy. No i oczywiście niebieskie oczy, to uwielbiam. Niebieskie oczy top. Dobra, będzie. Delfin. Uuu. Nie no i oczywiście długa grzywa. A zobaczcie, że ojciec nie miał długiej grzywy. Tylko klacz, nie? No ładna jest. Kurde, cały czas klaczki nam się rodzą. <laughs> No ładna jest, uwaga, patrzymy, czy to jest Izabelek, czy szampański. Szampański, a widzicie, Flax and Chestnut. Pinto Splash i szampański gen podwójny. No i znowu zatacza się koło Pinto, krem, no to nie, to już nie będziemy rozmnażać. Koło się zatacza, to nie może tak być. No ale fajnie, fajnie, że dodali coś nowego i coraz bardziej ta gra się rozwija pod względem wyglądu tych koni.
Coraz bardziej przypominają takie, wiecie o co chodzi, mega realistyczne. I to mnie się podoba, to się ceni, moi drodzy. Także tak wyglądają moje 4 nowe koniki achałtekińskie. No i co? Pamiętajcie, łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i żeby więcej odcinków wchodziło, bo to jest dla mnie mega, mega motywacja. Jak zostawicie subskrypcję i lajki, a jak napiszecie komentarz, to super. To już w ogóle. Miłego dzionka wam życzę, czy dobrej nocki i widzimy się w kolejnym odcineczku.